Cześć wszystkim. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować mój nowy zakup a propos, można powiedzieć, tego, co mam na głowie, czyli tutaj mówimy o słuchawkach. Wcześniej, jak wiecie, miałem słuchawki roccat Kave 5.1. Spisywały one się bardzo dobrze, tylko że w pewnym czasie po prostu, można powiedzieć, już ten pałąk w środku troszkę był wyniszczony, w sensie już ta skóra odchodziła. Miałem lekkie trzeszczenia przy lekkim poruszeniu, można powiedzieć, mikrofonu, chociażby mikrofon też został już lekko zużyty. No i nie łudźmy się, jedynym, można powiedzieć, minusem, wracając do tych właśnie wcześniejszych słuchawek, które miałem, była ta gąbka u góry, można powiedzieć, chroniąca nas przed tym ciężarem. I właśnie tak może powiem przy okazji o tamtym produkcie, którym wcześniej miałem i o tym, którym właśnie teraz posiadam. Roccat Kave, wspaniały dźwięk, natomiast słuchawki zbyt ciężkie moim zdaniem. Gąbki powinny być jako w jednym ciągu, nie właśnie podzielone na trzy gąbki, z racji tego, że po dłuższym użytkowaniu, z racji ciężkości słuchawek opadają dosyć mocno na głowę. No mamy, nie łudźmy się, ale tutaj mamy dosyć miękką tą czaszkę, więc odkształtowania <laughs> potem są. No niewygodnie się trochę ją nosi. Natomiast dźwięk no dosyć dobry, nawet bym powiedział bardzo dobry. Wspaniale po prostu słychać te dźwięki. No i oczywiście 5 portów, znaczy można podpiąć oczywiście, jest kabel zasilający pod USB oraz jacki, które właśnie można powiedzieć dosyć fajnie cechują się tym wszystkim. Natomiast w zależności właśnie też od karty, czy mamy dźwiękówkę, czy mamy od razu zintegrowaną na karcie dźwiękowej, to wtedy właśnie sobie tylko tak możemy podpiąć. Właśnie warunek jest tylko taki, że posiadacze niestety 2 plus 1 bądź tylko dwa wyjścia, jeżeli chodzi o dźwięk, no niestety nie będą w stanie sobie móc posłuchać dźwięku 5.1. Natomiast co do słuchawek, których ja posiadam, no można zobaczyć tutaj dosyć ładnie się sprawują. Jedną fajną rzeczą właśnie, właściwie jest ich więcej, <laughs> można powiedzieć. Zacznę może od samego początku. Panel wygląda tak. Jest on dosyć ciężki, ładnie wygląda. Natomiast co go tutaj cechuje, to tutaj akurat włączę sobie głos, tu mogę sobie wyłączyć mikrofon. I tutaj środkowym przyciskiem przechodzę sobie w tryb, załóżmy na przykład słuchawki przednie, prawda? Nie wiem, czy tu będzie to widać. Dobrze kręcę? Źle kręcę. No, w każdym razie przechodzimy sobie na głośniki basowe, możemy zmniejszać, zwiększać. Dosyć fajna zabawka. Tutaj połączamy się przez dosyć fajny, fachowy kabelek.
Natomiast właśnie od momentu tego wyjścia możemy to mieć z panelem i wtedy podłączamy sobie przez jeden kabel zasilający ten panel, można powiedzieć, a drugi po prostu przesuwający ten dźwięk. I po prostu tak to wygląda, że mamy tutaj w tym momencie, jak mamy ten panel, mamy dwa wejścia USB. W momencie, kiedy właśnie, tak Wam pokazałem, ten kabel wyciągamy przed panelem, czyli sam kabel idący od słuchawek, jest on nawet dosyć, można powiedzieć, dosyć długi, jakieś chyba 1,5 metra plus minus, nie będę się tam bawił z linijką, czy też jakąś miarą i to mierzył. Natomiast właśnie mówiąc, sam kabelek od tego momentu przed panelem właśnie jest połączony USB-kiem, dwa USB-ki idą. Natomiast jest możliwość też podłączenia bezpośrednio pod 5.1, czyli pod naszą płytę główną są wyjścia jacki i właśnie to oferuje wyjście samo USB oraz podłączamy się jackami pod poszczególne odpowiednie, można powiedzieć, głośniki. I w tym momencie mamy do dyspozycji, jeżeli mamy dobrą kartę dźwiękową, na przykład tak jak ja mam z płyty głównej Asus Rampage Extreme, mam od razu dostęp do bardzo dobrego próbkowania, tam jest 192 kHz. O tym trzeba pamiętać, że właśnie 192 kHz odnośnie jak mamy jakąś studyjną wtedy, jeżeli chodzi o mikrofon oraz głośniki. Natomiast przy używaniu tego panelu mamy do dyspozycji wyłącznie dwa tryby. Jest to 40 kHz i 48, zarówno słuchawki i głośniki. O tym niestety mało kto mówi, o tym właśnie mało kto opowiada. Przez ten panel po prostu mamy tak jakby gorszą jakość dźwięku, chociaż ja tego nie zauważyłem zbyt szczególnie i to po prostu trzeba powiedzieć sobie szczerze. Słuchałem, można powiedzieć, dźwięku 5.1 stereo. Mamy dosyć fajny panel pokazujący możliwości włączania, wyłączania tego dźwięku i również ciekawostka, którą wcześniej też nie znalazłem na innych, można powiedzieć, filmikach, których nikt o tym nie powiedział, to właśnie rzecz, po prostu można powiedzieć, Virtual 7.1. To też właśnie tej informacji jakoś nie mogłem znaleźć, a tutaj po prostu przy zakupie tych słuchawek dosyć fajna sprawa. Ja Wam teraz je tutaj bliżej pokażę, nie wiem, czy będzie widać i czy będzie mnie słychać.
Fajna sprawa jest natomiast taka też, o której właśnie chciałem też powiedzieć, to mikrofon. W jednym z filmików polskiego kolegi, youtubera, już nie pamiętam, jak się nazywał, powiedział, że dosyć łatwo mu to chodziło i po prostu mu to jakoś klekotało. Kolega widocznie miał jakiś po prostu, można powiedzieć, zużyty produkt bądź jakiś feller. W każdym razie jest to ciężko przesuwać, naprawdę. I w momencie, kiedy ja właśnie mikrofon mam na dole, lampka się świeci, nie wiem, czy ją dobrze pokazuję, właśnie widać, że się świeci, w tym momencie mikrofon mam czynny, natomiast automatycznie, kiedy ją podam do góry, mikrofon się wyłącza i słychać taki charakterystyczny klik, spowodujący właśnie wiadomość taką nadającą, że po prostu mikrofon jest wyłączony. Również oczywiście na panelu możemy sobie też ten mikrofon bądź sam głos też wyłączyć. Tak jak mówiłem. Dosyć fajna sprawa. Same słuchawki nazywają się oczywiście CM Storm Sirus 5.1. Oczywiście produkt Cooler Mastera, jedne z, można powiedzieć, chyba w tym momencie najlepszych słuchawek, jakiekolwiek miałem na uszach. Miałem również słuchawki Logitecha G930 bodajże, jak się dobrze pamiętam. Jedyną fajną rzeczą różniącą te dwie słuchawki są właśnie to, że tamte są, jest możliwość po prostu słuchania ich na odległość i tylko w tym są lepsze. Natomiast dźwięk porównywalnie taki sam, także naprawdę za tą cenę dałem akurat 459 zł z przesyłką. No to naprawdę, naprawdę można powiedzieć bardzo fajny zakup. Tym bardziej, że wcześniej miałem Roccat Kave, tak jak mówiłem, kosztowały mnie bodajże 290-280 zł. Teraz już ta cena tych słuchawek jest znacznie większa. Weszły na rynek również jakieś słuchawki Roccat Kave 5.1 XD czy KD, jakoś tak. Nie pamiętam dokładnie, tam linka dam bodajże pod filmikiem, zobaczycie go sobie. No i to chyba by było na tyle, jeżeli chodzi o to. Aha, jeszcze jedna ciekawostka. To, czego inne słuchawki nie mają, to po prostu mamy do dyspozycji, można powiedzieć, świetnie wygłuszające słuchawki i świetnie przylegające. Nie są one ciężkie, co warto powiedzieć. No niestety ja pytałem się o czarny produkt, całkowicie czarne słuchawki, takie widziałem w reklamie przynajmniej i takie chciałem. Dostałem niestety, można powiedzieć, takie srebrno-czarne takie wstawki. Sorry, ale kurczak mi mówi, jak mówię, coś mnie nos swędziła, coś mi obgaduje. <laughs> No dobra. Przechodząc dalej. Mamy tutaj do dyspozycji właśnie, tak jak mówię, ja je zaraz pokażę Wam.
I tak tutaj widzicie, pokażę bardziej do kamery. Macie, nie tak pod kątem są roccat Kave'y, które miałem wcześniej. Były one pod kątem i niby wydawało się, że lepszy dźwięk czy coś. I to akurat takiej różnicy nie słyszę ani nie czuję. Dosyć fajnie one są umiejscowione. I sprawa, którą chciałem powiedzieć wcześniej, to właśnie mamy do dyspozycji. Tu akurat mam założone ze skóry ekologicznej bodajże to się nazywa. Są jeszcze materiałowe, dodatkowe po prostu mamy do dyspozycji wymienne te wejścia. Dosyć łatwo się, można powiedzieć, instaluje to, zakłada, także nie ma z tym problemu. Akurat materiałowych nie używam, ja nie mam problemów z pocącymi się uszami, tak to niektórzy mówią. Korzystam bardzo dużo z komputera i bardzo dużo z tych słuchawek, także można powiedzieć, że już po kilku ładnych dniach testowania tych słuchawek naprawdę czuję różnicę pomiędzy Roccat Cave'em, który wcześniej posiadałem, a cm Storm Sirus 5.1, ponieważ te słuchawki, jak i również dźwięk wydaje mi się o niebo lepszy, jak i również mikrofon, testując siebie, słysząc siebie, wydaje mi się o niebo lepszy. Tak jak mówię, kwestia też dopasowania się, jest to dosyć bardzo łatwe. Poduszka jest tylko jedna, tak tutaj możecie sobie zobaczyć, bardzo mięciutka, materiałowa. Przepraszam, że tak, ale korzystam akurat z mikrofonu tutaj zamieszczonego. Mam nadzieję, że mnie będzie dobrze słuchać, nie będzie żadnych przeszkód. Zresztą zobaczymy, jak to wyszło. W każdym razie naprawdę jestem zadowolony z tych słuchawek. Świetnie leżą, świetnie wygłuszają, jeszcze lepiej niż tamte Roccaty, które miałem, kave 5.1. Także naprawdę mi się zdaje, że sprzęcik wart swojej ceny. No jedyny minus właśnie różniący, tak jak powiedziałem, niby lepsze, którzy tak naprawdę wszyscy zachwalają Logitech G930 bądź G35, to jest możliwość po prostu trzymania, tu macie kabelek wtedy USB, możecie podpinać jednocześnie ładując się i słuchając, bądź mając je wyłączone i bezprzewodowo po prostu grając sobie tam, bądź chociaż oglądając film. Tak jak mówię, dźwięki z gry przepiękne, świetne, działające 5.1, naprawdę wirtualnie 7.1 również nie zauważyłem jakichś tam niedogodności, jeżeli chodzi o słuchanie muzyki oraz filmu. Specjalnie w panelu zamieszczonego ze sterownikami mamy tam do dyspozycji właśnie przełączanie się na odpowiednie tryby, muzyka, dźwięk, wiadomo, muzykę tam bardziej w stereo się słucha niż 5.1. Naprawdę dosyć świetna barwa dźwięku. Jeżeli chodzi o filmy, no to kurczę, naprawdę 5.1 polecam naprawdę bardzo mocno te słuchaweczki. Tak jak mówiłem, dostępne są, ja wam potem podam link dokładnie, jeżeli chodzi o te słuchaweczki. Natomiast podam również linka do porównania ze słuchawkami, które wcześniej posiadałem, czyli roccat kave 5.1. Trzeba napomnieć, że obydwie pary słuchawek, które właśnie posiadam, to są prawdziwe 5.1 i to trzeba naprawdę odróżnić, ponieważ prawdziwe 5.1 ma to do siebie, że macie po prostu te rozmieszczone, prawda, kilka głośników po każdej ze stron, mowa tutaj o czterech, oczywiście z basem, natomiast te wirtualne polega na tym, że po prostu mamy wrażenie, tak jakby, że to jest 5.1, a nie prawdziwe 5.1. Czyli po prostu te obydwie pary słuchawek po prostu posiadały wejścia 5.1. Miały one tyle wyjść akurat, miały tyle słuchawek, znaczy głośniczków w sobie, że akurat ten dźwięk naprawdę był odczuwalny i prawdziwie było słychać, coś jest z tyłu, czy z przodu, czy coś gdzieś tam po prostu po bokach, z frontu, czy jakieś basowe te brzmienia, naprawdę. A jeżeli chodzi o same basy, same efekty, są one o niebo lepsze na właśnie tych posiadanych przeze mnie CM Stormach niż Roccata. I to naprawdę muszę powiedzieć, że tutaj te efekty naprawdę, no, CM postarał się i naprawdę dołożył dobrą cegiełkę, jeżeli chodzi o ten sprzęt. Dobra, to by było na tyle. Mam nadzieję, że się będzie podobać. No, to na razie. <laughs>